Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, słuchajcie, poszła, poczekajcie, bo się woda, kuźwa, teraz musiała się woda gotować, no jakżebym włączył kamerę, kuźwa, też nie miała kiedy. Słuchajcie, moi drodzy, poszła pierwsza gruba inwestycja, inwestycja w firmę. No cóż, trzeba było, trzeba było, ale na spokojnie, zaraz sobie wszystko wytłumaczymy. Kawusia zalana, słodzik dodany, dwie, dwie łyżeczki słodziku mogą być, no i pijemy kawusię. O, kurczę, miodzio, miodzio, jedyny niby cukier, który czuję, że mam w buzi, to jest właśnie ten słodzik. <laughs> Kurwa, tylko kawę. Zawsze sobie ładuję, żeby poczuć chociaż smak cukru. A właśnie jeszcze miałem telefon, że mam podjechać, bo jestem dzisiaj z piąteczek, tak? To mam pierwsze miejsce załadunku i dostałem teraz przed chwilą telefon, że jeszcze mam w Łodzi się doładować do pełnego. Tak to wygląda, jak widzicie, robota pokładana, w tym momencie jestem w Starachowice. Pozdrawiam Starachowice, wiem, że tu jakieś ziomki są ode mnie, <laughs> którzy oglądają na Instagramie i tutaj, więc pozdro Starachowice. I tak jeszcze wam powiem, że dzisiaj mi się udało przez dom przejechać. Przez dom przejechać. A dlaczego? No też bardzo chciałem przez dom przejechać, ponieważ weekend mam wyjazdowy, sobota, niedziela, jak w sobotę wyjadę załóżmy o siódmej, ósmej rano, tak dopiero wrócę w niedzielę wieczorem, bo jest pewna akcja do zrobienia na weekend. Niestety jadę sam, nie jadę z rodzinką, no ale z biegiem czasu wam wszystko wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodziło. Może się uda też tego vlog fajny nagrać, a później pójdziemy na grubą skalę, ale to mówię, wszystko, moi drodzy, w swoim czasie, na, na, na tą chwilę nie mogę za bardzo o tym mówić, znaczy nie mogę to pokazywać i mówić o tym, co tam będę, będę działał, ale naprawdę zobaczycie, bo projekt jest mega, mega fajny projekt. Więc jak byłem w domciu, no to od razu musiałem z rana co, zakupy, zakupy porobić, żonce wiadomo, nie, to jest podstawa. Później jak w poniedziałek rano będę startował, no to też, żebym miał na cały tydzień w trasę, więc zakupy już mam ogarnięty dzisiaj. I do tego inwestycja firmy poszła. Oj, poszła gruba inwestycja, ale zanim wam jeszcze to powiem, to słuchajcie, jakie jajca były. Idę do banku, żeby wypłacić pieniążki. No i wiecie, patrzę, kurde malek, osiem osób, no ja cię tam siedem osób czeka w kolejce, bo jako ósmy, bo tylko osiem osób puszczają. No to pakuję się jako ósmy, stoję sobie, mówię, o kurczę, to ja tu będę wypłacał te pieniądze chyba z półtorej godziny, jak nie lepiej, no nie? O, poczekajcie, chyba muszę odjechać gościowi. Życie trackera, jak nie telefon, to trzeba odjechać gościowi, może gdzieś przejazd, no nie, bo właśnie muszę tutaj czekać na załadunek. Dobra, kończymy temat, mam nadzieję, że w tym momencie nam nikt tutaj nie przerwie, no nie? I tak, patrzę, kurde, ósmy w kolejce, mówię, no dobra, a przede mną taki starszy gość, chwilę przede mną wszedł. No to co tam, zasiadłem sobie na tej sofie, kurde, i czekam, wiecie, czekam sobie, czekam. Od, odpisując na wasze komentarze, które bardzo dziękuję za wszystkie lajki i komentarze. I tak sobie odpisuję, odpisuję na wszystkie, te co po prostu nie zdążyłem jeszcze, tak? <laughs> Odpisuję, odpisuję, tak? Patrzę, ten gościu już idzie tam do tego stanowiska. Mówię, no dobra, to zaraz moja kolej, kuźwa, no nie? On tam też pieniążki wypłacił, no to już idę do niego, siadam, siadam, po prostu on, on wyszedł, no to ja wstałem, siedzę sobie, daję tej pani dowód i tak dalej, no nie? Mówię, po co przyszedłem. I taka kobitka wyskakuje. Przepraszam pana!
Ale pan był przede mną, przed tą panią i przed tą panią. Ja tak się patrzę, no nie? Mówię, ale przecież byłem za tym panem. I akurat ten jeszcze pan stał, bo się ubierał. Ale ten pan mówi, tak, dokładnie, on był za mną. To jak to się stało, że pan był przede mną? A gościu mi oczka mruga. One mają czas, mówi, one mają czas, niech sobie siedzą, mówi. To były oczywiście takie starsze babcie były, tak? <laughs> Kuźwa, aparat dobry, co? Wiecie co, ja nie jestem taki. Ja bym mógł spokojnie poczekać, jak mi się śpieszyło, bo mam, wiecie, załadunek, drugi załadunek, ja bym spokojnie mógł poczekać. Ale no to było po prostu nieświadomie z mojej strony. To ja po prostu zrobiłem nieświadomie, <laughs> naprawdę. Czyli wdupczyłem się w kolejkę przez cztery osoby, no nie? Bo ten gościu tak zagrał. Starszy gościu, ładny aparat, co? Wdupczył się przez wszystkie kolejki. Kuźwa, poszedł do stanowiska zadowolony, a ja otrzymałem zjebkę, no nie? <laughs> Bo ja za niego poszedłem, kuźwa. Otrzymałem zjebkę starszej kobiety, ale przeprosiłem oczywiście, mówię, jak pani to przepuszcza, no dobra, niech pan sobie siedzi, siedzi, siedzi. Niech pan zrobi to, co robi, a ja mówię, szybka akcja, raz, dwa, trzy. Dobra, lecimy, no nie? No to takie były dzisiaj jajca, takie były jajca, no i oczywiście też przegląd musiałem zrobić w ciężarówce, bo się przegląd kończył, więc spadłem szybko, kurde, na, na diagnostykę, tam do, do swojej miejscowości, szybki przegląd zrobiony ciężarówki, no i teraz można iść dalej, dokładnie można iść dalej. No i teraz moja inwestycja. Jak wiecie, otworzyłem firmę. Z początku mówię, no na cholerę ja mi ta firma, ale tak wiecie, no tak mówię, no trzeba coś działać, trzeba firmę otworzyć, wiadomo, no nie? Jakieś, bo w tamtym roku pamiętam, że dużo projektów mi uciekło związane z tym, że po prostu nie mam firmy. Dlatego otworzyłem firmę, a firma to jest pod takim względem jakby marketingowo, filmowym, wiecie o co chodzi. No i do tego jest taka sprzedaż internetowa, tak? Żona oczywiście mi pomaga w tej sprzedaży internetowej, jakieś tam mamy rzeczy, nie rzeczy podpisane z inną firmą, umowę i po prostu jest tak, że oni nam stawiają, a my je po prostu sprzedajemy, a czy bardziej żona moim takie live'y prowadzi tam po prostu tak. Wiadomo, wszystko jest na mnie i tak dalej, ale żona mi w tym pomaga, może mi pomaga, taka jest prawda, że może mi w tym pomóc i ona ogarnia mi te live'y i tak dalej, bo jeszcze miałem te live'y robić, a tak to wiecie, ona nie ma co robić, to ona mówi, Adrian, ja to, ja, ja to ci ogarnę i tak dalej, po prostu taki ala, i ala otworzyliśmy niby stronę, która jeszcze dokładnie nie działa, ale wszystko jest w projekcie, wiadomo, trzeba się rozwijać malutkimi kroczkami, zawsze idźmy, moi drodzy, do przodu, bo o to tutaj właśnie chodzi, żeby malutkimi kroczkami iść do przodu, a nie stać w miejscu. No i ten, no i ten tego, dlatego teraz, moi drodzy, wam pokażę, na co zainwestowałem dzisiaj czternaście tysięcy złotych. czternaście tysięcy złotych się pękło. Tu mam właśnie mikrofonik, przy którym mówię, mam nadzieję, że w tym momencie mnie dobrze słychać, bo ten mój stary, o, jest tutaj, trochę już przeżył upadków i tak dalej, ale żyje dalej. Zaraz wam pokażę co. I tutaj mamy wszystko. A ten nowy mikrofonik to jest właśnie, wiecie co? O, taki mikrofonik. Właśnie od razu go podłączyłem, to nie będę go specjalnie zdejmował. No ale robi robotę, mam nadzieję, no pierwszy raz do niego mówię, dajcie znać w komentarzu, czy mnie dobrze słychać. No i tutaj mamy właśnie, co tutaj jest jeszcze, a zakupiliśmy, moi drodzy, kartę pamięci dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, trzy stówy, kuźwa mać, trochę się ceni, no nie? Następnie, moi drodzy, zobaczcie, Sony A siedem. Uwierzcie, że naprawdę to już, kurde, no dla mnie to jest potwór. Potwór do nagrywania, mam nadzieję, że jakość tym razem naprawdę będzie dobra i będziecie zadowoleni z jakości. Oczywiście muszę się nauczyć tych ustawień, tego wszystkiego, bo to nie jest takie hop siup, jak się wydaje. To nie jest jak GoPro w tym momencie nagrywam siódemką, że kliknę, wyłączę, kliknę, wyłączę. Nie, to już naprawdę będzie jakość, mam nadzieję, że na wysokim poziomie. Oczywiście jak się dobrze wszystko poustawia. W GoPro muszę mieć światło, żeby to wyglądało. Naprawdę się światło. Jak jest trochę szarówka, gdzieś słabiej mnie widać, to automatycznie nie ma tej jakości. Gdzieś trzeba przysłaniać i tak dalej, żeby to w miarę wyglądało. A tutaj, nieważne od światła, zrobi robotę. I co my tutaj mamy? Zaraz wam pokażę. Obiektyw. To akurat w zestawie był ten obiektyw, ale obiektyw muszę kupić drugi, czyli do, do, dołożę do interesu jeszcze trzy i pół tysiąca, czyli żeby dalej, wiecie, poprawić tam jakoś vlogowanie i tak dalej, no to jeszcze muszę zainwestować ze trzy i pół tysiąca i wydaje mi się, że to będzie wszystko, czyli gdzieś łączna kwota siedemnaście i pół tysiąca. siedemnaście i pół tysiąca i jeszcze do tego muszę kupić komputer lepszy, bo ten już po, po ponad roku czasu już widzę, że tego przerabiania filmów już nie daje rady, ale no spokojnie, to później sobie zainwestujemy. Jak jest, wam jeszcze pokażę właśnie, jak to wygląda, a co tam jeszcze mam? Sobie gimbal zakupiłem, wiecie, gimbal tak wygląda, nie, mniej więcej. Sam gimbal tysiąc złotych kosztuje, stowa była w promocji. No mówię, no słuchajcie, no idziemy w tą jakość, idziemy w tą jakość. Bo tak naprawdę to żeście mnie trochę zmotywowali, wiecie, wam powiem, bo tak dużo właśnie mam fajnych komentarzy, że lubicie mnie oglądać, albo wiadomości, Adrian, jak ciebie oglądam, to od razu mam taki, wiesz, pozytywnie nakręcenie do życia, od razu czuję się dużo lepiej, jak mam słabsze dni, to włączam twój film, od razu, kuźwa, widzę wariata, od razu tak samo mordeczka mi się cieszy, już ten dzień ma nabiera smaku. I co najważniejsze, że dużo osób mówi, że nie chce, nie chciało mu się formy robić, że nie chce im się formy robić, nie chce im się trenować, odpalają mój film, kuźwa, ten wariant tutaj na mrozie ćwiczy i tak dalej, kuźwa, nie może być inaczej, ja też odpalam treninga, robię treningi i tak dalej. I bardzo mnie to cieszy, że ten przekaz motywacyjny działa. No i zobaczcie, jak to jest. Wy mi dajecie taką motywację, że jest fajnie, to się ogląda i tak dalej, super, że fajna, fajną robotę robię. Ja wam dziękuję za to i staram się zrobić jeszcze lepszą jakość tych materiałów, tych nagrań i pomału też wszystkiego się uczę i pomału w to wszystko inwestuję, bo wiem, że to naprawdę jest to, co lubię, jest to, co lubię. Tak samo z treningami. Tak samo zawsze trenowałem, starałem się, jak wiadomo, zwyższać ten level. To samo tutaj z nagrywaniem też będę chciał te levele swoje zwyższać, żeby ta jakość filmu była lepsza, coraz lepsze montowanie i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, też czasu mam mniej na to wszystko, ale coś tam zawsze staram się robić, to widzicie. I tu mamy ten cały właśnie sprzęt do nagrywania. I ogólnie też wam dziękuję, naprawdę dziękuję wam za mega komentarze, za wszystkie lajki, bo żeście mnie zmotywowali do tego wszystkiego, że tak fajnie idzie, bo na początku, nie wiem czy pamiętacie, ale ja żebym się mega stresował przed kamerą. Oj, naprawdę ciężko miałem, ale to przetrwałem, przetrwaliśmy razem, pomogliście mi w tym, no nie. Miałem taki mega stres przed kamerą, że włączyłem kamerę, od razu nic nie pamiętałem. Pierwsze co zacząłem nagrywać, to nagrywałem telefonem, no nie, żeby zobaczyć, czy w ogóle mi to pójdzie, no i ciężko było, naprawdę mi ciężko się nagrywało.
Tak dalej. Jeden tekst to mówiłem, tak jak teraz z wami na luzie mówię, no nie, bo czuję się, jakbyś tam, byście tam byli, byś normalnie tam mordeczko był, rozumiesz, tak jakbyś tam z kolegą rozmawiał. A wcześniej to pamiętam, nie było, nie było takiej sytuacji, kuźwa, odpaliłem kamerę, od razu zamurowało mnie, mówię, ja pierdzielę, nie nagram tego filmu nigdy, no nie? Film minutę trwał, ja go nagrywałem pół dnia, <laughs> kuźwa, no takie były jaja, takie były jaja. Początki były bardzo wesołe. Zacząłem od telefonu, później kupiłem sobie kamerę pierwszą Sony, to mi upadła, bo wiatr wiał, upadła, mi się ten ekranik zbił, no gdzieś mam ją tutaj, ja wam pokażę. Tylko tu mi się ekranik i jak na przykład coś nagrywam, to jest y, kropka widoczna. No to mówię, kurczę, no trzeba zrobić kolejną inwestycję, tak? Ona mi kosztowała wtedy ponad dwa tysiące złotych, no. To więc później tą GoPro kupiłem z mikrofonem sam osprzętem, to wyniosło mnie dwa i pół tysiąca złotych. No, tak to wygląda. No to teraz poleciliśmy, moi drodzy, w takie coś, w takie właśnie cudo. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. No to mówię, to jest jednak GoPro, a jest troszeczkę tak pochmurno dzisiaj. Tak to, moi drodzy, wygląda. O, obracane jest, że będę tym razem się widział. Nie będę czu-, czujnie patrzył, czy się dobrze nagrało, czy nie. Tylko że będę widział, jak się nagrywa. No i tu już jest taka wyższa półka, to jest Sony A siedem C. Łącznie to wszystko z gwarancją na cztery lata dzisiaj zapłaciłem czternaście tysięcy złotych. No i ten mikrofon, który jeszcze mam. Dokładnie czternaście tysięcy sto złotych. No, sto złotych mi to wszystko wyniosło. Oczywiście inwestycja troszkę poszła, ale mówię, trzeba się rozwijać, trzeba iść do przodu, tak? No i tak to właśnie wygląda. Nie włączyłem jej jeszcze, bo nawet nie wiem, jak się włącza. A, to może coś tam odpalimy. Wiecie co, bateria tu była padnięta, podłączę pod ładowarkę. No, ale dobra, wam mniej więcej pokażę, nie będę się bawił, bo żebym tak poklikał, że, żebym język, gdyby wiecie, jaki dał, chyba francuski tutaj, no nie wiem. <laughs> Kurde, coś klikłem, mówię, kuzio, przecież nie ten język damy, a francuski pyknąłem. <laughs> No cóż, życie, kuźwa, życie. Będzie trzeba się później nauczyć na spokojnie. Na spokojnie tego będę się, moi drodzy, uczył. Tak to właśnie wygląda ten sprzęt. Jak widzicie, takie coś, takie cudo mnie się trafiło. O, to mamy fajnie, bo w razie czego to sobie obracamy i się teraz widzicie. Widzicie? Teraz się widzicie. <laughs> No tak to właśnie wygląda. Czyli jest, mówię, trzeba ostrość poustawiać, wszystko pokombinować. A to jednak widzę, troszeczkę pracy przy tym jest. Przy troszeczkę pracy przy tym jest. To nie jest takie hop siup. Czyli widzicie, jakaś inwestycja w firmę już idzie, tak? <laughs> Tak to wygląda. A się rozpadało teraz. Dobra, ja to wyłączę. I tak jestem zamotany jak młody, jestem wszystkim. Bo trzeba podjechać pod załadunek i jechać dalej na kolejny załadunek, tak? A z drugiej strony też chciałem sobie kupić tę kamerkę, mówię, jak będę występował na scenie, na zawody, no to słuchajcie, to takie serducho w to włożyłem, tyle się w to włożyłem, że trzeba to naprawdę dobrze udokumentować. Dlatego mówię, kamerka pójdzie i tym bardziej, jak wspomniałem wcześniej, daje Ci mega motywację, aby dalej to rozwijać, tą jakość poprawiać, tylko mówię, no, nie wiem, kiedy zacznę nagrywać, <laughs> bo wieście, tego trzeba się troszeczkę nauczyć, poczaić to wszystko, żeby tutaj lipy nie było, a jak wszystko sobie poczai na spokojnie, to będziemy nagrywać i vlogować z tej kamery. Na tą chwilę mówię, nie mam czasu, żeby tego się uczyć, a jak tylko znajdę czas, no to już lecimy, moi drodzy, na grubo. Już będziemy szli wtedy na grubo, no nie?
Wam powiem, że Starachowice nie jest, nie jest takie złe miasteczko. Fajnie to, to wygląda, dawno tutaj nie byłem, ale naprawdę fajnie. Zobaczcie, tu góreczka, tam kuźwa dół i woda. Kuźwa, dobry klimacik, dobry klimacik tutaj jest, nie? Pamiętajcie, macie jakieś cele w życiu, rozwijajcie się, moi drodzy, naprawdę rozwijajcie się, idźcie do przodu, żyjemy tylko raz na tym świecie, nie ma co przesiedzieć naszego życia, przesiedzieć ich, przeczekać i tak dalej. Trzeba od, od siebie czegoś wymagać. Ja pamiętam słowa świętego Jana Pawła drugiego, nie wiem, czy też pamiętacie, wymagajmy od siebie więcej, niż inni od nas wymagają. I te słowa cały czas sobie powtarzam. Adrian, wymagaj od siebie więcej, niż inni od ciebie wymagają. I dlatego cały czas staram się właśnie pozytywnie, małymi kroczkami iść do przodu i wam również, moi drodzy, tego życzę. A odnośnie Q and A z żoną, no to słuchajcie, no jak widzicie, no nie, <laughs> ja tylko w domu jestem przelotem, przelotem, nie mamy kiedy usiąść i normalnie ze sobą nagrać, to was przepraszamy, ale jak tylko znajdziemy czas, to uwierzcie, szacunku do was odpiszemy na każdy jeden komentarz. Zrobimy długi odcinek albo dwa odcinki, ale naprawdę spędzimy czas, żeby tylko, tylko żebyśmy mieli ten czas, na chwilę widzicie, cały czas się tylko mijamy, albo gdzieś idziemy znowu, ale no spokojnie, na pewno te Q and A zrobimy. Ja sam to, jak widzicie, od razu mogę wam w trasie odpowiedzieć na każde pytania, ale no to miał być Q and A z żoną, a widzicie, żoną to tylko przelotem na razie się widzimy, no takie to życie jest na razie, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu będzie fajnie, dlatego na spokojnie, na spokojnie, moi drodzy, do wszystkiego w życiu dojdziemy. No raczej kamerki mi się nie uda odpalić, moi drodzy, ponieważ za chwilę będę wjeżdżał na... Znaczy, no już jestem na załadunku, tylko za chwilę będę się podstawiał, będzie trzeba boczek otworzyć i doładować się do pełna, a tymczasem sprawdzam, jaka jest sytuacja na drodze i zobaczcie, jakie są dymy. No i tak właśnie wygląda sytuacja. czterdzieści pięć minut korka mam, żeby do domu dojechać, rozumiecie to? czterdzieści pięć minut, a tu jeszcze jest zakaz, ja muszę jechać, wrócić się i cyken, myken, pyken, to jechać z ósemeczką, no. To będzie ponad godzina stania w korku, żeby do domu dojechać. Mogę jechać przez miasto całe, no nie? No to chyba przez miasto też będzie dłużej niż bym normalnie nie było zakazu, no ale chyba będzie zawsze lepiej, czyli będziemy cisnąć przez miasto. Mam chociaż nadzieję, że na dwudziestą drugą do domu sobie dojadę. No to dobrze, moi drodzy, będziemy filmik pomału kończyć. Kamerkę, jak będę testował, to wam o tym powiem, że nagry-, nagrywamy tym razem z nowej kamery. Oczywiście włączyłem ją, ale no nie wiem, jak to poustawiać wszystko. Na spokojnie, na spokojnie to będziemy ustawiać, będziemy działać, będziemy dalej się rozwijać i pozytywnie szli do przodu. Mam nadzieję, że również jesteście tego zdania, żeby zawsze pozytywnie iść do przodu, nie stać w miejscu, bo jak stoimy, to wiadomo, że się cofamy. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się, moi drodzy, w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej! Firma Raben sponsoruje mnie w przygotowaniach do zawodów i za to bardzo dziękuję.